Szczęść Boże. Każdy człowiek w swoim życiu podejmuje liczne decyzje, dokonuje licznych wyborów. Najważniejsze z nich nazywamy fundamentalnymi, a dotyczą one wyboru m.in. kapłaństwa, życia zakonnego, małżeńskiego bądź samotności w świecie. Warto więc pokusić się o dwie refleksje na temat powołania. Pierwsza refleksja. Dotyczy ona tego, co dzieje się w trakcie bądź tuż przed podjęciem ważnej, fundamentalnej decyzji. Pamiętajmy, Bóg powołując człowieka, nigdy wobec niego nie posługuje się lękiem, przymusem, presją psychiczną, czy tym bardziej zniewoleniem. On zawsze tylko delikatnie zaprasza: pójdź za mną. On zawsze odwołuje się do szeroko rozumianej wolności człowieka, do jego wolnej woli. A zatem człowiek może przyjąć powołanie, bądź je odrzucić. Może pójść za głosem sumienia, bądź je zagłuszyć. Jeżeli zatem na tym etapie rozeznawania ktoś czuje bardzo silny lęk, głębokie zniewolenie, presję, przymus, to powinien głęboko się zastanowić, skąd pochodzi to powołanie, bo na pewno nie od Boga. Druga refleksja. Dotyczy ona tego, co się dzieje tuż po dokonaniu fundamentalnego wyboru. Pamiętajmy, tuż po prawidłowo przeprowadzonym rozeznaniu duchowym, po prawidłowo dokonanym wyborze, w sercu, w umyśle powoływanego powinien nastąpić wewnętrzny pokój, wewnętrzna radość, których to nie powinny zagłuszyć myśli o potencjalnych trudnościach, kłopotach związanych z realizacją powołania. Jeżeli więc ktoś na tym etapie przeżywa głęboki lęk, paraliżujący strach, brakuje mu wewnętrznego pokoju, wewnętrznej radości, to powinien się również głęboko zastanowić, skąd pochodzi jego powołanie, bo wszystko wskazuje na to, że na pewno nie od Boga. Wszystkim z Państwa, którzy właśnie zmagają się teraz ze sobą i z okolicznościami, podejmują ważne decyzje życiowe, drogi kapłańskiej, zakonnej, małżeńskiej, bądź pozostawienia w samotności w świecie, życzę obfitych łask Bożych, życzę uczciwego, gruntownego rozeznania duchowego i życzę również odważnych decyzji. Szczęść Boże i dziękuję za uwagę.